Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem. E, takie szybkie przywitanie robię. Jest to taki zbiorczy vlog, pokażę Wam, co się u mnie ostatnio dzieje, gdzie ostatnio byłam w ostatnie tygodnie, e, co teraz czytam, e, co czytałam, więc mam nadzieję, że e, Wam się spodoba i życzę miłego oglądania. Przychodzę z małym przerywnikiem, bo jestem aktualnie w Żywcu i mam tutaj kilka książek, które do mnie przyszły. Po pierwsze, coś, co przyszło do mnie już jakiś czas temu, wzięłam to do Żywca specjalnie, żeby Wam pokazać. Jest to Anna, księżniczka Milardi, Anny W. Whitewood. Jest to polska autorka, tutaj mamy ją z tyłu. I książka, myślę, mało znana, też nie za bardzo promowana, ale ja pomyślałam, że Wam ją pokażę, bo może młodszych czytelników zainteresuje, bo jest to bardziej kierowana właśnie do tych młodszych. Uważam, że okładka bardzo przykuwa uwagę. Jest to historia młodej dziewczynki, Anny, która mieszka wraz ze swoją macochą, swoim ojcem oraz swoją młodszą siostrą Rosie. I Anna na początku książki idzie do siódmej klasy podstawówki, jej siostra idzie do pierwszej. One się przeprowadzają w ogóle do nowego miasta, ich ojciec jest politykiem, więc bardziej spędzają czas ze swoją macochą, z którą Anna nie do końca dobrze się dogaduje. Ona też jest taką, takim typem młodej, Um, trochę zwariowanej matki, która bardziej patrzy na siebie niż na swoje dzieci. I na początku książki właśnie widzimy to, jak Anna zaczyna chodzić do nowej szkoły, poznaje nowych ludzi. Co ważne, to to, że jej mama zniknęła z jej życia już jakiś czas temu. Nie do końca Anna wie, co się z nią stało, prawdopodobnie zginęła, ale no, niektóre jakieś tam pytania pozostają nie, nie, niewyjaśnione. No i w Annie zaczynają budzić się jakieś tam moce, które ona powoli zaczyna odkrywać. Jest to powiązane z wieloma innymi rzeczami. Jej życie całkowicie się zmienia, różne osoby chcą do niej dotrzeć. I oczywiście wszystko będzie powiązane z tą tytułową Milardią, czyli tym tajemniczym miejscem, które będzie w tej książce. I mamy tutaj Tak jakby dwie perspektywy. Jedna właśnie z tego miasteczka, w którym jest Anna, czyli Interlaken, a druga z Milardi. Więc tak, tyle o tej książce wiem. E, przypuszczam, że dużo osób o niej nie słyszało, więc może akurat kogoś e, zainteresuje. Przypuszczam, że za niedługo będzie jej premiera, jakoś chyba jeszcze w marcu, więc tak, może, może akurat ktoś się skusi. Mam tu też inne, już bardziej znane książki. E, mam tutaj A kiedy zniknie pustynia, e, którą będę dla Was recenzować, więc za niedługo usłyszycie o niej na kanale. Mam oczywiście pięć egzemplarzy mojego nowego patronatu, czyli Heartstopper, o których też będę mówić oczywiście na kanale. Będzie jeden dzień z życia, tak jak przy poprzedniej części. Mam też um, legendę o popiołach i wrzasku Anny Bartłomiejczyk i Marty Gajewskiej, czyli bestsellerek, które napisały swoją kolejną książkę przepięknie wydaną. I mam też The Gravity of Us, która przyszła mi z Heartstopper, bo to chyba jakaś niedawna premiera od wydawnictwa Jaguar. Młodzieżówka, z tego co wiem, ale nic więcej nie wiem, więc tak. To tyle, taki mały book haul z przyszłości, można powiedzieć, ale wstawiam go tutaj, żeby Wam zrobić mały przerywnik między tymi wszystkimi wydarzeniami i wstawkami, które dla Was nagrałam. Przychodzę z update'em czytelniczym. Słuchajcie, zacznę od update'u życiowego. Zaczęłam pić czarną kawę. Jakby to jest ten moment w moim życiu, gdzie postanowiłam, że nie mogę pić tyle mleka, bo po pierwsze mam nietolerancję laktozy, więc zawsze piłam mleko bez laktozy, ale rozumiecie, że jak karton mleka wypijałam w dwa dni. Um, nie działało to dobrze na mój brzuch, więc postanowiłam e, zacząć pić czarną kawę. Nie jest to zbyt przyjemne dla mnie. Nie mówię, że jest to jakieś super doznanie. Um, mam nadzieję, że po prostu się przyzwyczaję i zaraz będzie ta kawa trochę lepiej smakować niż smakuje teraz. Okej, update czytelniczy, bo trochę się podziało. Um, po pierwsze, Co aktualnie czytam? Wszystkie moje rozpoczęte książki. Na pewno mam Nagi Sad Wiesława Myśliwskiego, w którym nie zrobiłam postępu, więc o niej Wam nic nie powiem. Następnie mam Pomroki. Pomroki Borszewicza. Jak wiecie, Mroki, które są tu, były jedną z najlepszych książek w tamtym roku przeze mnie przeczytanych. Pomroki zaczęłam czytać już kiedyś. Um, przeczytałam kilka stron i odłożyłam tę książkę, bo doszłam do wniosku wtedy, że to na pewno nie jest dobra pora na nią. Szczególnie, że też słyszałam gorsze opinie o Pomrokach um, i też moje odczucia podczas czytania były gorsze, więc doszłam do wniosku, że nie, nie chcę tego na razie czytać, bo bardzo chciałabym, żeby ta książka mi się spodobała tak samo jak Mroki. Jestem na początku, tylko że niestety zgubiłam miejsce, w którym jestem, bo tu mam włożone karteczki, ale ja byłam dalej, więc jestem gdzieś tak przy trzydziestej stronie. Jak widzicie, albo nie, nie widzicie, ale mam już dość sporo znaczników jak na pierwsze trzydzieści stron. Mm, tylko że jak Mroki opowiadało o śmierci, to ma opowiadać o miłości i mówi o tej miłości w bardzo taki jak zawsze zawiły i skomplikowany sposób, ale z drugiej strony mm, jest to strasznie proste. I te wartości tutaj przekazane, mam wrażenie, że są takie podstawowe. W Mrokach miałam dużo zaskoczeń, dużo takich refleksji i przemyśleń na temat swojego życia, które autor przekazywał mi w bardzo niestandardowy sposób. Tutaj ten niestandardowy sposób dalej jest zachowany, ale mam wrażenie, że to, co on nam daje, jest niczym nowym, niczym odkrywczym i, i po prostu jakoś mnie to nie zachwyca. E, czuć tu Borszewicza, takiego jak w Mrokach, ale jednak nie wiem. No coś, coś tutaj jest nie tak. Będę czytać dalej, na pewno ją skończę, zobaczymy. Mam też Uwolnioną, który, z którą mam taki dość duży problem, bo książka mi się straszliwie podoba. E, czyta się ją szybko, ale wolno. I jakby ja ją czytam i cały czas mam wrażenie, że ją czytam, a jestem dopiero tu. Nie wiem, o co chodzi, na sto sześćdziesiątej trzeciej stronie w rozdziale trzynastym. Uwolniona to jest historia autorki Tary Westover, która opowiada nam o tym, jak urodziła się w rodzinie Mormonów, jak to życie jej tam wyglądało, jak jej ojciec postrzegał czy edukację, czy rząd. Widzimy bardzo taki specyficzny dla nas pewnie punkt widzenia. I widzimy też jakby, jak życie Tary się odmieniło w momencie, gdy jej brat poszedł do koledżu i też ona sama podjęła kilka różnych decyzji, które mm, sprawiły, że jakby poszła w inną stronę, niż by jej rodzina chciała, tak jakby przypuszczam, bo na razie ona jeszcze nie zrobiła nic dużego. Przypuszczam, że ja do tego momentu się Zbliżam powoli. Powiem Wam szczerze, że strasznie mnie ciekawi ta książka. Jest naprawdę fajnie napisana, bardzo lekko i możemy skosztować tego życia autorki, tego, co robiła na co dzień, jak, jakimi ludźmi się otaczała, jak oni postrzegali też świat i społeczeństwo. Jest to strasznie ciekawe. I już rozumiem te wszystkie zachwyty nad tą książką, ale też rozumiem to, że ktoś mógłby ją odłożyć, bo powiem Wam, że jesteśmy na tej sto sześćdziesiątej stronie i do tej sto sześćdziesiątej strony nie zdarzyło się jakoś wiele rzeczy, które by przy tej książce mnie przytrzymały mocno i które by sprawiły, że ja myślę o niej wieczorami, gdy jej nie czytam. Nie, czegoś takiego nie było, ale z jakiegoś powodu bardzo mocno mnie do niej ciągnie. Plus też chciałabym zwrócić uwagę na wydanie, bo uważam, że jest bardzo ładne i też bardzo przyjemnie się czyta, bo się fajnie otwiera. E, zaczęłam też wczoraj, wracając z... Gdzie byłam? W Katowicach u Wiktorii z Włókami. Um, zaczęłam czytać, słuchać Wróć przed zmrokiem i tutaj z tym jest związana bardzo ciekawa historia. Jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, to już pewnie wiecie. Um, dałam informację na Instastory, że zaczęłam tego słuchać. Później usiadłam w domu, będąc już tak gdzieś tak w połowie książki, usiadłam w domu, żeby podpisywać na wiadomości na Instagramie i trafiłam na y, wiadomość od pewnej kobiety, y, która, zaznaczę, jest autorką książek. Polską autorką. Postanowiła bez żadnego ostrzeżenia, z premedytacją i złośliwością zaspoilerować mi, co się dzieje w Wróć przed zmrokiem, jak to tam się kończy i jak się rozwija ten główny wątek. Jakby ja to przeczytałam, co się zobaczy, to się nie odzobaczy. Um, więc już mam jakby zaspoilerowaną całą historię. E, Zadzwoniłam do Zuzki, żeby się upewnić, czy, czy tak jest w tej książce i czy serio ta kobieta postanowiła jakby zniszczyć mi lekturę i zaspoilerować. Okazało się, że tak, że dokładnie powiedziała mi, co się dzieje, więc bardzo, bardzo dziękuję tej pani. Może ogląda mój film teraz mm, i się uśmiecha pod nosem, tak jak ja. Ogólnie nie wiem, w jaką stronę ten świat zmierza. Um, I żeby zrobić źle drugiemu, obcemu człowiekowi, a spoileruje się mu książki i to jeszcze autorka, która sama pisze książki? Jakby jak absurdalne to jest. Dosłownie. Bardziej mnie rozśmieszyła ta sytuacja niż zasmuciła. Znaczy wiadomo, zasmuciło mnie to, że miałam zniszczoną książkę, która naprawdę mi się podobała. W końcu jakiś taki thriller, horror, coś takiego, co mi się spodobało, a wiecie, jaki ja mam z tym problem. I tu spoiler, bo czemu nie? Więc tak, było dość ciekawie, ale tak, przejdźmy do Wróć przed zmrokiem. Historia pewnej rodziny, pewnego domu. Mamy tutaj um, dwie perspektywy, perspektywę ojca oraz perspektywę córki po latach, gdy już jest dorosła. Perspektywę ojca poznajemy w momencie, gdy oni wraz z żoną i z córką przeprowadzają się do tego domu, a perspektywę córki w momencie, gdy już ona jest dorosła, ojca nie ma, I tyle. Rodzina wprowadza się do domu, do domu, który był wystawiony w bardzo niskiej cenie, ponieważ wiąże się z nim historia. Historia, można powiedzieć, taka paranormalna trochę, ponieważ mówi się, że dom jest nawiedzony, doszło do zbrodni w tym domu wcześniej, przez to jest nawiedzony i dzieją się tam różne rzeczy, które od samego początku jakoś tam tą naszą rodzinę spotykają. Um, I ojciec postanawia po jakimś tam czasie napisać książkę właśnie o tym, co się działo w tym domu, podczas gdy oni tam mieszkali. No i poznajemy naszą główną bohaterkę, czyli właśnie córkę tego mężczyzny, który napisał książkę, za którą dość mocno to się ciągnie już, gdy jest dorosła. Ma ona trochę za złe ojcu, że napisał tę książkę, ponieważ dużo ludzi w nią nie wierzy. Nie wierzy w to, że wiecie, były jakieś tam duchy i tego typu rzeczy. Jest ona cały czas atakowana, wiecie, przez ludzi, przez dziennikarzy, którzy chcą się dowiedzieć więcej, e, chcą, żeby zaprzeczyła temu, co się tam wydarzyło i tak dalej, wiecie, no takie dookoła tej książki wydarzenia. I w związku ze śmiercią ojca ona postanawia wrócić do tego domu, bo chce go przygotować na sprzedaż, no i tam zaczynają się dziać dziwne rzeczy, gdy ona tam jest. I tak jakby poznajemy e, historię z jej perspektywy i ona jest mieszana właśnie z perspektywą ojca. Jest to strasznie ciekawe i e, wiedząc już jakby jak to się potoczy, e, to powiem Wam, że się tego nie spodziewałam e, i to mnie zaskoczyło, że w ogóle jakby w tę stronę poszliśmy i zmieniliśmy trochę klimat, tak powiem. E, nic więcej Wam tu nie będę zdradzać. Bardzo mi się podoba ta książka, świetnie się przy niej bawię, nie nudzę się. Też nie pędzi za bardzo, jest dynamiczna, jest błyskotliwa, wszystko, czego potrzebowałam w tym momencie, ponieważ mam, jak wiecie, zastój czytelniczy już od dłuższego czasu i miałam problemy z audiobookami, żeby się wkręcać w audiobooki i jakoś tak z głupa sięgnęłam po ten i nie żałuję, bo mam wrażenie, że on jakby mnie trochę napędzi na następne audiobooki. Taką mam nadzieję. Jeszcze z książek, które skończyłam, bo jakby tu nie było żadnej, którą skończyłam, po prostu teraz książka, którą skończyłam. Jest to Benjamin Ashwood, czyli właśnie pierwszy tom cyklu o Benjaminie Ashwoodzie. Jest to taka fantastyka, bardzo, bardzo fajna. Nie chcę Wam tutaj o niej dużo mówić, bo będę też już o niej wspominać w podsumowaniu miesiąca. Tam będzie pełniejsza recenzja. Tutaj Wam powiem tylko tyle, że mm, główny motyw tej książki to motyw drogi, co strasznie mi się podobało, bo miałam wrażenie, że razem z bohaterami po prostu podróżuję i przemieszczam się z punktu do punktu. Trochę wyczuwałam vibe Wiedźmina, nie wiem dlaczego, bo nie spotkałam się z taką opinią, ale jak to czytałam, to czułam klimat Wiedźmina, taki leciutki, jakby weźcie to z dystansem. Ale ja mam czasami takie jakieś dziwne skojarzenia, więc może to po prostu moja kwestia. A tak w bardzo skrócie mówiąc, poznajemy tutaj Benjamina, który jest młodym chłopakiem i wyrusza po prostu w drogę szukać przygód z grupką ludzi, którzy przybyli do jego miasteczka. Na pewno za niedługo wezmę się za kolejny tom, bo przy tym naprawdę świetnie się bawiłam. Więc tak, to tyle chyba. Taki szybki update czytelniczy, żebyście wiedzieli, co ja tutaj robię. Wracam do robienia mojego obrazu diamentowego i może uda mi się właśnie skończyć Wróć przed zmrokiem. Hello, przychodzę z book haulem z targów. Po pierwsze chciałam powiedzieć, że um, ilość osób, która podeszła po zdjęcie, czy po podpisanie książki, czy po prostu chwilę pogadać, totalnie mnie zaskoczyła, bo, bo tyle Was było i było to naprawdę wspaniałe. Każdej osobie dziękuję za podejście. Przepraszam, że nie dałam rady sobie ze wszystkimi zrobić zdjęć i nie dałam rady też pogadać z Wami, bo wiele osób na przykład zagadywało, jak tam targi i tak dalej, ale po prostu jak była kolejka po zdjęcie, to jednak głupio mi było, żeby tamte osoby czekały, więc tak szybko dość ucinałam rozmowę, za co przepraszam, ale mam nadzieję, że rozumiecie. Po prostu dziękuję. Więc tak, dobra, kończę już tutaj, bo się zaraz będziemy tu wzruszać. Um, piątek udało mi się kupić e, pięć książek, jedną dostałam, w sobotę nic nie kupiłam. Um, z, z tych sześciu książek pięć to mangi, więc zaraz Wam je wszystkie pokażę. Jedną już przeczytałam, e, więc e, od razu Wam o niej powiem. Przejdźmy do niej. Jest to Potrzask. To było tak bez... to było tak beznadziejne. O rany, to było takie straszne. Um, pokażę Wam, jak to wygląda pod obwolutą. Jest trochę straszne, nie przestraszcie się. Tak, bardzo ładne. Mega mi się podoba wydanie. Ja już nawet zapomniałam, o czym to jest. Um, przeczytałam to w drodze z Poznania w pociągu. Historia chłopaka, który znajduje mapę i razem z przyjaciółmi um, idzie tą mapą e, i znajduje w lesie komodę. I Rin, nasz główny bohater, postanawia otworzyć jedną z szuflad tej komody, mm, gdzie myślał, że nic nie ma, a jednak coś było, a raczej ktoś. No i tak się zaczynają tam różne wydarzenia w tej książce. Pomysł na fabułę mega mi się spodobał, ale realizacja po prostu jakby Mam wrażenie, że nic się tam nie trzymało kupy i um, strasznie chaotyczna była ta książka. Do tego e, uważam, że to jest jednak temat na troszkę więcej stron niż to i bardzo pędziliśmy tam. Um, jakby po prostu dostawaliśmy takie, wiecie, wyrywkowe jakieś wydarzenia, które miały nam się skleić w całość, ale w całość się nie sklejały, wiele rzeczy tam było niewytłumaczonych i było to nijakie, a bardziej raczej złe niż nijakie. No więcej Wam tu nie będę mówić, po prostu jakby moim zdaniem książka nie warta przeczytania. Mam tu jeszcze cztery inne, które mi polecił też pan na tym samym stoisku. Bluefobia. Bluefobia. <laughs> Przepięknie wydana, strasznie mi się podoba tutaj ta okładka. W środku prezentuje się tak. I o czym to w ogóle jest, bo nie wiem. Aha, jeszcze Wam nie pokazałam w ogóle, jak pod obwolutą wygląda. Tak. W tej książce mamy chorobę, która się nazywa in- indygopatia i jest to choroba, pod wpływem której ciało błękitnieje, a kości zamieniają się w szafir morski. I mamy tutaj dwójkę bohaterów, chłopaka, który stracił pamięć i dziewczynę, którą właśnie dotknęła ta choroba i razem muszą uciec z samotnej wyspy pośród oceanu. Czy to nie brzmi świetnie? Świetnie. I mam tutaj trzytomową serię Prophecy, pierwszy, drugi, trzeci tom. Jest to też jakiś horror, bo ja chciałam horrory same, więc wzięłam same horrory. I tutaj mamy historię, gdzie pewien mężczyzna właśnie zamaskowany w internecie publikuje filmiki, gdzie przepowiada różne zbrodnie i w następne dni te zbrodnie się sprawdzają. No i oczywiście te filmiki przyciągają coraz więcej ludzi przed monitory, policja jest zaangażowana w całą sytuację i tak dalej. Co tam się dalej dzieje, nie wiem, ale bardzo mnie zaciekawił ten opis, więc wzięłam. I dostałam też książkę od wydawnictwa Copernicus Center, czyli Co pożera wszechświat i inne zagadki kosmosu. Ma to być w taki fajny, dość lekki sposób przedstawione. I tutaj mamy napisane, że tę książkę czyta się jak najlepszą powieść kryminalną. Słynny fizyk gra w niej rolę detektywa, który błyskotliwie i z gawędziarską swobodą prowadzi nas od zagadki do zagadki, proponuje i rozważa możliwe odpowiedzi, ale i stawia kolejne znaki zapytania. Jestem jej mega ciekawa i już nie mogę się doczekać, aż przeczytam, bo bardzo mnie zaciekawiła. Więc tak, to tyle. Koniecznie się pochwalcie, co Wy przeczytaliście z... Co, co? Co Wy kupiliście? Co Wy przywieźliście? Nie wiem, co ja chciałam powiedzieć. Co Wy przywieźliście z targów książki? Piszcie mi wszystko w komentarzach.
Nie zwracajcie uwagi na bałagan w tle, ale chciałam Wam jeszcze pokazać cztery obrazy, które oprawiłam, bo mam tu jeszcze obrazy, które e, przywiozłam z Malty e, i jeden, który dostałam, więc chciałam je w końcu oprawić, bo długo się za to zabierałam. Tutaj mam pierwszy. Czy to nie jest wspaniałe? Mm, tutaj jest drugi. Następnie trzeci wygląda tak. On jest w ogóle strasznie brzydko włożony, bo jak widzicie, on się nie, jakby nie jest wymiarowo do tej ramki, a dlatego będę go później przekładać do jakiejś innej, e, którą zna- jak znajdę. E, I tutaj jest czwarty z nadwyraz i on stoi ogólnie tam na podłodze przy butach. Ogólnie nie mam gdzie ich położyć, bo już mam tyle obrazów. W samym salonie mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Więc ja nie wiem, gdzie ja to zmieszczę. Zobaczymy. Przychodzę z update'em czytelniczym i też już trochę zakończyć tego vloga, bo udało mi się od ostatniego update'u przeczytać jeszcze jedną całą książkę i też trochę tam doczytywałam inne rozpoczęte, ale w nich nie zrobiłam jakiegoś dużego progresu, więc o nich Wam już nie powiem. Ale zaczęłam i też skończyłam Za zamkniętymi drzwiami, B A Paris. Ostatnio jakoś tak od kilku dni mam ochotę na thrillery, horrory, kryminały. I skończyłam już w tym vlogu jeden thriller, horror. I to było to... Co to było? Wróć przed zmrokiem. Nie mogłam przypomnieć sobie tego tytułu. Skończyłam Wróć przed zmrokiem i postanowiłam chwycić się za taki dość typowy thriller, um, takie bardziej czytadło. Ja już czytałam jedną książkę, w której swoją cegiełkę dołożyła B A Paris. Była to dublerka, ona tam to ją napisała chyba z kilkoma innymi autorkami. Um, I pamiętam, że ona była taka, wiecie, no, no taka średniawa. A Za zamkniętymi drzwiami wszyscy polecali. Gdy pytałam kiedyś Was o Wasze ulubione thrillery, to tam to się bardzo często pojawiło i wszyscy mówią, że to jest najlepsza jej książka. Ja do jej książek podchodzę bardzo z dystansem, bo traktuję je jako takie lekkie po prostu do, dla oderwania książki, w których nie doszukuję się jakiegoś nie wiadomo jakiego stylu i logiki. I tak też podeszłam do tej <clears throat> i no dostałam właśnie coś, czego raczej się spodziewałam, chociaż przyznam Wam szczerze, spodziewałam się czegoś odrobinę lepszego. Tutaj mamy historię małżeństwa z pozoru idealnego, ale um, widzimy dwie linie czasowe, teraźniejszość i to, co było kiedyś. I a, widzimy w teraźniejszości, że ta kobieta jest z jakiegoś powodu bardzo wystraszona um, i boi się swojego męża, ale nie wiemy tak naprawdę, o co tam chodzi i, i co się tam dzieje, ale widzimy, że coś jest nie tak. No i poznajemy w, w pewnym momencie tą perspektywę z kiedyś, w momencie, gdy oni się poznali, jak ten związek ich się zaczął, um, ponieważ nasza główna bohaterka y, jest singielką, ma siostrę, która ma zespół Downa i ta sytuacja z jej siostrą um, odstraszyła, można powiedzieć niestety, jej e, wcześniejszego partnera. No i gdy poznaje Jacka, e, jest zakochana totalnie, totalnie przepada. Um, oni dość szybko się pobierają i tak naprawdę po ślubie dopiero odkrywa, jakim on jest tak naprawdę człowiekiem, bo wtedy pokazuje swoją prawdziwą twarz. Nie będę Wam mówić, co tam się dzieje e, szczególnego. Mm, oczywiście można się po części domyślić, że jest tam jakaś forma na przykład znęcania psychicznego, czy e, różnych innych rzeczy. Ja tu nic nie mówię, nic Wam nie sugeruję, mm, ale ciekawie było zobaczyć taki obraz małżeństwa. Wydaje mi się, że, że troszkę przerysowany jednak, um, ale jednak było to interesujące. Główna bohaterka oczywiście jest w bardzo ciężkim położeniu, bardzo trudnej sytuacji, sama nie wie, jak z tego wyjść. Ja też sama nie wiem do końca, jakbym postępowała na jej miejscu, wiedząc, że jej mąż przewiduje każdy jej krok, ale wydawała mi się i tak za bardzo nieporadna i za bardzo naiwna, jakby niektóre jej zachowania były absurdalne i miałam ochotę nią potrzepać i powiedzieć: ogarnij się, kobieto, bo była tak naiwna, była tak bezmyślna niekiedy, strasznie mnie irytowała w ogóle. I mam wrażenie, że ona była specjalnie tak wykreowana, ale coś wydaje mi się, że nie do końca poszło dobrze w jej kreacji. Nie wiem, po prostu główna bohaterka mocno mnie frustrowała i przez nią też ocena, moja ocena tej książki jest niższa, bo dałam jej dwa kropka osiem, co u mnie jest taką no po prostu mierną oceną i tyle, było ok. Wciągnęła mnie, zaangażowała mnie, ale nie było to nic szczególnie dobrego. Um, styl spoko, styl do audiobooka, taki, żeby posłuchać sobie, jak robiłam obraz diamentowy, to było naprawdę w porządku, bo przyjemnie się tego słuchało. Nie było to głupio napisane, ale, bo wiecie, że ja często mam takie wrażenie przy thrillerach, ale jednak no nie zachwyciła mnie jakoś szczególnie. Chociaż pomysł na fabułę uważam jest ciekawy, zakończenie mi się nie podobało. Uważam, że to zakończenie było zbyt szybkie, jakoś nie wiem nawet kiedy się jakby zaczęło to wszystko kończyć. Um, I niestety uważam, że... Hmm, tylko tutaj, okej, dobra. Teraz będę, powiem jeden mały spoiler do zakończenia. Bardziej, e, no tak, no do zakończenia będzie to spoiler, więc zostawiam Wam tutaj e, minutę, do której sobie musicie przewinąć, żeby go ominąć. Więc tak, mam nadzieję, że już zostałam teraz z tymi, z którymi miałam zostać, którzy chcą to usłyszeć. Uważam, że naszej głównej bohaterce w zakończeniu to za łatwo wszystko przyszło. Ona przez tyle czasu próbowała się uwolnić od tego męża i nagle wszystko jej się udało, zamknęła go w tej piwnicy, dała mu te tabletki i tak dalej. Nie wiem, no po prostu to zakończenie było dla mnie takie zbyt pozytywne i też miałam wrażenie, że temu mężowi za łatwo wszystko przychodzi, że on przewiduje każdy jej krok jakimś cudem. To było dziwne. I to się niekiedy mi nie sklejało wszystko. Więc tak, jakby nie chcę tutaj już więcej gadać o tej książce, bo nie uważam, żeby była jakoś szczególnie warta uwagi. Dajcie mi koniecznie znać, jakie thrillery polecacie, bo mam teraz fazę na nie i bardzo dobrze mi się ich słucha właśnie w audiobooku, więc możecie mi coś od siebie polecić. Dajcie mi też koniecznie znać, co ciekawego teraz czytacie albo co przeczytaliście. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!